Witam wszystkich, z tej strony MisteRiocks i zapraszam na kolejny odcinek serii Minecraft Przygody z YogBoxem. I tak jak mówiłem, w tym odcinku jeszcze się pobawię z Thaumcraftem. Pójdziemy trochę po trochę redstone'a i zobaczymy, o co biega z tym, z tą pompą w Thaumcrafcie. Gdzieś tu powinien być łucznik, ten głupi. A, jest. Jesteś, ale ślepota. Haha. Nawet mnie nie drasnął. A piernicze. Właśnie wyście chyba nie widzieli, jak z tymi budkami. Więc zademonstruję. Dobra, mam. O Jezu. O, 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 ja. Ej no. <laughs> Przecież ja tam się zabiję, zanim ja tam dobiegnę. Haha, to się przyda właśnie do takiego czegoś. <laughs> O kurde. Nie, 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 ja bym tu zginął, nie. I jeszcze kryształ. O kurde. Kryształ, kryształ. Wydawało mi się, że gdzieś tu jest kryształ. Jeden. Ja ci kręcę, zaszalał. O kurde. <sighs> Dwa F P S-y. O Jezusie. O. O kurde. Znowu. Co z tym Minecraftem? Świat pewnie ładuje i po prostu nie wyrabia mój komputer. O ja. Kurde. <laughs> Redstone gdzieś tu. Redstone jest? Nie no, powinien być. No nie, no nie. Ja nie chcę zapierniczać po jakiejś głupiej kopalni, żeby głupi redstone znaleźć. Może jest w środku. Gdzieś tu kopałem. Au. A, tam kopałem. Łe, nie, nie, nie. <laughs> Okej.
Nie! Fuck! Szybko do wody. Eee, jest. <laughs> Kurde, za bardzo tu się szaleje. Dobra, ściągam. Ja pierdzielę. Dobra. Zmienię na standardowe teksturki. Zobaczę. No. Zmieniaj. Żeby mi Minecrafta nie wywaliło. O. Już w tym menu mi się pokazało kilkanaście F P S ów więcej. O kurde. <laughs> Się wystraszyłem, że to jakiś błąd. No seryjnie, tutaj nie ma redstone'a, no. Dlaczego? O, lapis jest. Za to redstone'a nie ma. Świetnie. Może niżej. Mi się wydawało, że powinien być tu redstone. Jezu, święty. Dziękuję za węgiel. O, pochodnie biorę. No i zero redstone'a. Ja ci kręcę. Bez sensu tam to postawiłem. No tu już z sensem jakimś. Nie atakuj. Ty głupku oczywiście musisz, bo nie przeżyjesz bez tego. Ale i tak nie za dużo pożyjesz, jak mnie atakujesz. Au. <laughs> Gdzie z... Gdzie z tym na mnie? Fuck. Już, już. Już kurde się. Fuck. Nie mam pochodni.
No bez jej no ja nie mam. Okej, odpuszczę sobie. Seryjnie mi się wydawało, że tu gdzieś będzie. Fuck. Kurde, idzie. Normalnie Power Rangers. Chyba najpierw zbiję. No i no ta, no pewnie, no. Witam was. <laughs> Żeby tu gdzieś też był, nie? Słyszę. Dobra. Mieliśmy się zająć tam craftem. Tak, dobra. I tak tam same śmiecie. A mnie tam to gówno nie interesuje. Bo tam jest totalny rozpierdziel. Fuck no. Jeszcze jak ja tu przejdę. Aha. Łucznik. Giniesz. O kurde. Ale mi zarąbał. Ej no. Jezu, ale zlamiłem. <laughs> Ja pierdzielę. Szlak mi trafi. Przeklęty redstone, no. No to idzie ze mną. Ja cię kręcę. No z redstone'a to tak. No nie. Chyba tu. No super.
Arcane Furnace. Hmm. Wistank, Wizwalwę, Wispomp. No są te pierdy, ale co to jest? Na moje oko to jest to, co ja mam, no ale chyba nie. No, węgiel i redstone. Nie da się jakoś, szkoda, że to nie jest tak jak w tym, we wcześniejszych wersjach. <sighs> Ajajaj. No to co by tu zrobić? Dobra, zostawiam te wszystkie przedmioty. To też tam, to, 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 to. Węgla sobie tyle wezmę. To mi jest niepotrzebne. Wezmę sobie ten mieczyk. Ten. Ha, ha, ha. Co no? Noc się zbliża. Nawet zmiana tekstu nic nie pomogła. A nie chce mi się bawić w optymalizację na razie. No kurde, idziemy spać i idziemy polecieć. Czyli polecimy na zbadanie kolejnego lochu. I to tym razem nie ten, nie ta niebieska chatka. Zawitamy sobie do z tych takich niby wysp, niby jakichś co takich wyrośniętych, coś na jakiś górny. Dobra, gór, które tam się wygenerowało. Ta. Bez kilofa. <laughs> Suń się. Ja sobie... Kurde. Pierdzielę. Diamentowy. Okej. A, ta bez żarcia. Znowu bym wyruszył. Miałem tu gdzieś jeszcze upieczone. Tylko już nie... O, jest. Okej, tam. Pochodnie mam. W razie W jakby tam było za ciemno. No ale jaka jest ustawiona daleka, dobra, na normalna. Żeby mi tak nie za bardzo ścinało. I tak mi będzie ścinać, bo się świat ładuje, no ale nie aż tak. Dobra. Rzeczywiście dużo zobaczę. <laughs> Nawet nie widzę, co się dzieje przede mną. Lecę w ciemno. Trzydziesty trzeci dzień. Jasna cholera. Zgon? A, tak, zgon. <laughs> I usunę ten zgon tam. Lemowe. Jeszcze pięćset metrów. No i jeszcze jedno, zapomniałem spojrzeć, wspomnieć w poprzednich odcinkach, że na początku chciałem właśnie te odcinki z Yogboxa tak wrzucać we wtorki, czwartki i soboty. No ale stwierdziłem, że to jest w ogóle moja na razie pierwsza, to wiecie, ale jedyna seria, więc po prostu będę wrzucał, kiedy po prostu coś nagram, to wrzucę. No wiecie, o co chodzi. Kiedy będę miał materiał, to będę wrzucał. Kiedy nie, to nie.
Jezu, święty. Dobra, tam gdzieś były te wyspy zasrane. Gdzieś, o, nie, to jest wieża. Ale obok było właśnie. Ale wolę, żeby do tamtego drugiego najpierw. Ta. O, stop, stop, stop. Dobra, więc jesteśmy. Haha, już jeden baran zleciał. Takie dziwne. Jezu, już na mnie idzie. Gin. Już drugi poziom. Dobra, trudno. Jeszcze tylko na chwilę przerwę, zobaczę, ile to się już nagrywa. Więc za chwilę wracam. Dobra, więc witam ponownie. Zobaczyłem, ile to już nagrywa. I wyszło na to, że już siedemnaście minut i postanowiłem po prostu no, zakończyć ten odcinek. I po prostu w kolejnym pójdę zwiedzić tą dziwaczną górkę. Au. Jakie... <laughs> Co mi dzisiaj już odbija? Nie mam zbytnio narzędzi, żeby kopać. Jeszcze mi się jakoś klawiatura ścina. Aha. Dobra. Wyszliśmy. Więc tak jak mówiłem, w następnym odcinku pójdziemy tą górkę sobie obadać, o ile mi się uda przy tym nie zginąć kilkanaście razy. No ale dobra, więc e, dzięki za obejrzenie. Jeśli film wam się spodobało, to nie zapomnijcie kliknąć łapki w górę. I byłoby mi też miło, jakbyście subskrybowali również mój kanał, żeby być zawsze na bieżąco z moimi przygodami z yogboxem. Yy, no i yy, no. Więc jeszcze raz dzięki. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.